W innych wprawdzie audycjach Radia Katowice, ale jednak prezentujemy czasami raporty mówiące o tym, jak bardzo zadłużeni są Polacy. Przy tej okazji wspominamy także i o tym, że do grona najbardziej zadłużonych należą mieszkańcy naszego regionu. Możemy więc założyć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że temat firm windykacyjnych spotka się z życzliwym Państwa przyjęciem, a z pewnością zainteresowaniem. Jednak tym razem nie będziemy rozmawiać o tym, czy metody, niektóre metody niektórych firm są właściwe, czy nie. Nie będziemy owych firm oceniać, nie będziemy piętnować. Natomiast po prostu porozmawiamy o tym, co firmom windykacyjnym wolno, a czego nie. O tym właśnie rozmawiamy z radcą prawnym Robertem Jedynakiem z Kancelarii Prawnej Jedynak Rogowska.
Firma windykacyjna nas jedynie może prosić czy motywować do spłaty zadłużenia, natomiast komornik może stosować środki przymusu, czyli prowadzić egzekucję w imieniu państwa. W rzeczywistości te dwie instytucje nie mają ze sobą nic wspólnego.
Jesteśmy firmą, mieliśmy jakiś dług i jakby bez naszej wiedzy ten dług trafił na przykład do kogoś innego. Taka sytuacja jest zgodna z prawem czy nie?
Tak, jeżeli w umowie nie było zastrzeżenia, że nie można dokonać cesji należności, to oczywiście taki dług może stanowić przedmiot obrotu i sklep, w którym kupiliśmy na przykład telewizor na raty, mógł sprzedać nasz dług do firmy na przykład windykacyjnej.
To dotyczy tylko relacji firma-firma, czy także relacji konsument-przedsiębiorstwo?
Jak najbardziej konsumenci też mogą być narażeni na takie działania i w którymś momencie może okazać się, że ich wierzycielem nie jest ta firma, z którą mieli do czynienia, czy w której na przykład kupili sprzęt radio-telewizyjny, a jest to zupełnie inna firma zajmująca się windykacją długów.
Powiedział pan, że komornicy i firmy windykacyjne to są zupełnie dwie różne rzeczywistości. Ale na przykład, czy firma windykacyjna może wejść do naszego mieszkania i zająć jakieś, nie wiem, przedmioty?
Absolutnie taka sytuacja nie może mieć miejsca. Jeżeli by do czegoś takiego doszło, to windykator naraża się na zarzut popełnienia przestępstwa naruszenia miru domowego. Do mieszkania może wejść w asyście policji jedynie i wyłącznie komornik. Natomiast jeżeli ktokolwiek wbrew naszej woli wchodzi do naszego mieszkania, popełnia po prostu przestępstwo.
Czy różnego rodzaju długi, zobowiązania i tak dalej, czy to się w ogóle przedawnia? Bo słyszeliśmy nieraz, że firmy windykacyjne nagle oto sięgają po jakieś sprawy sprzed, sprzed wielu lat.
Co do zasady firma windykacyjna działa, powinna i zwykle działa zgodnie z prawem i egzekwuje czy dochodzi zapłaty długu należnego. Natomiast oczywiście, jeżeli dłużnik uważa, że jego dług jest nienależny, lub też jest przedawniony, to nie powinien płacić, nie powinien dać się zastraszyć takiej firmie windykacyjnej, ponieważ no, firma windykacyjna ma jeden cel: zegzekwować ten dług bez użycia sądu, bez użycia komornika. Jeżeli jej się to uda, jeżeli ktoś zapłaci dług, który nawet jest przedawniony, no to jest po prostu czysty zysk dla firmy windykacyjnej.
Czy firma windykacyjna może umieścić moje dane konsumenta, czy dane firmy w rejestrze dłużników?
Taka możliwość istnieje. Oczywiście istnieją zgodnie z ustawą rejestry dłużników i jeżeli istnieją faktycznie podstawy do tego, aby taką osobę dłużnika umieścić w tym rejestrze, to nie tylko firma windykacyjna, ale każdy wierzyciel może umieścić dłużnika na takiej liście. Natomiast zdarzają się przypadki zastraszania przez firmy windykacyjne, umieszczania dłużników na jakichś czarnych listach. To są zupełnie innego rodzaju działania, też zasługujące na zawiadomienie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów.
Czy my możemy jeszcze naszym słuchaczom powiedzieć, na czym polega istota postępowania zwanego upominawczym? Bo bardzo często jest tak, że dostajemy takie pisma. Właściwie co powinien w tym miejscu zrobić? Bo to też często jest jakby początek działania firmy windykacyjnej.
Rozumiem, że chodzi o postępowanie upominawcze w takim potocznym słowa rozumieniu, a nie w sądowym.
Tak, tak.
Jeżeli mówimy o takim działaniu w rozumieniu potocznym, to oczywiście można powiedzieć, że firmy windykacyjne zajmują się takimi działaniami. I takie działania są co do zasady bardzo słuszne, ponieważ firma windykacyjna dąży do spowodowania uregulowania zapłaty. Także działania firmy windykacyjnej są działaniami pozytywnymi. I jeżeli faktycznie firma windykacyjna działa zgodnie z prawem, zgodnie z regułami, to jej działania w tym pierwszym etapie, zwane upominawczymi, prowadzą do tego, aby dłużnik zapłacił dobrowolnie dług. Czyli osoby z firm windykacyjnych dzwonią, wykonują telefony, piszą pisma, rozkładają dług na raty. Wręcz w tej chwili można powiedzieć, że ułatwiają spłatę zaciągniętych zobowiązań.
A jeżeli będziemy rozmawiali o postępowaniu upominawczym, powiedzmy z tego sądowego punktu widzenia?
To jest już rozpoczęcie postępowania sądowego. Postępowanie upominawcze jest to rodzaj postępowania szybkiego, krótkiego, w którym sąd bez przeprowadzenia rozprawy wydaje nakaz zapłaty w postępowaniu upominawczym i jeżeli on się uprawomocni, to może być już egzekwowany przez komornika.
Tak, ale my jesteśmy informowani o tym.
Jesteśmy informowani w momencie, kiedy otrzymujemy nakaz zapłaty.
I co w tym momencie najlepiej zrobić? Bo bardzo często jest tak, że ludzie chowają głowę w piasek. Udają, że nie dostali pisma. To jest najczęstsze postępowanie.
To jest najgorszy, najgorszy sposób postępowania. Na każde pismo, szczególnie pismo sądowe, należy odpowiadać. Jeżeli dostaniemy nakaz zapłaty w postępowaniu upominawczym, mamy czternaście dni, żeby wnieść sprzeciw. No i tutaj bym radził już jednak kontakt z prawnikiem, osobą, która się takimi sprawami zajmuje i może nam pomóc, ponieważ nasza opieszałość czy bezczynność działa w tym wypadku absolutnie na naszą niekorzyść.
Firmy windykacyjne, mamy nadzieję, że w przyszłości będzie się to zdarzało bardzo rzadko albo wcale, no ale niestety nadal jeszcze stosują takie różne metody wywierania nacisku.
Jedna z metod polega na tym, że po prostu firma windykacyjna przychodzi do nas do pracy albo kontaktuje się z naszym pracodawcą.
Musimy pamiętać, że nie mamy obowiązku rozmawiać z firmami windykacyjnymi. Natomiast takie działania, jak o którym pan redaktor wspomniał, może być czasami poczytane za naruszenie naszych dóbr osobistych. Absolutnie mamy prawo do tego, aby w takiej sytuacji zawiadomić ewentualnie ochronę budynku czy firmę, która się zajmuje utrzymaniem porządku na terenie firmy, w której pracujemy, aby wprowadzić czy wyprosić takiego windykatora, który zawiadamia naszego pracodawcę, czy wchodzi do budynku, w którym pracujemy i próbuje tam egzekwować dług.
No ale często jest tak, że mleko się już wylało, prawda? Windykator przyszedł i opinię nam już zszargał.
W takiej sytuacji no, jedynym, co możemy robić, to faktycznie zawiadomić Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, ewentualnie nawet występować z powództwem cywilnym przeciwko firmie windykacyjnej z tytułu naruszenia dóbr osobistych.